Bardzo serdecznie witam Państwa na dziewiątej gali sportu i biznesu. Sport i biznes, teoretycznie dwa z pozoru odrębne światy, a tak naprawdę światy, które bez siebie nie potrafią żyć. Światy, które się przenikają, które się wzajemnie uzupełniają.
Bardzo fajnie przygotowana gala, bardzo profesjonalnie, podobnie jak wykłady, to również bardzo profesjonalnie. Oprócz emocji, fajna zabawa i na koniec dnia możliwość również poznania ludzi z wszystkich środowisk, wymiany, biznesowych rozmów, wiadomo, cała reszta. Bardzo fajnie, bardzo pozytywne wrażenie, emocje.